Pokazałeś mu! To załatwi sprawę.
Okej. O, róg demona. Ile wart? czterysta.
Tylko spójrz na ten bałagan. Kiedyś to była dumna forteca paladynów.
Demon z Gothy nikogo już nie przestraszy.
<laughs> Nie mów, znów to zrobiłeś! Mam tylko nadzieję, że nigdy nie spotkasz równego sobie przeciwnika, przyjacielu.
Co zamierzasz dalej?
Gotha wymaga odbudowy. Wielu ludzi szuka jakiegoś miejsca, w którym mogliby się zatrzymać. Nie pozwól się zabić, przyjacielu. To byłaby wielka strata. Ten cały bałagan jest znacznie zabawniejszy z twoim udziałem. Jeśli będziesz potrzebował towarzysza, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Ok.
Kolejna bestia!
Okej, to teraz sobie poprzeszukujemy trochę.
Pokazałeś mu!
Okej.
I Innos przemówił do swych sług. Wznieście dla mnie portal, abym mógł rządzić w tej części świata przez całą wieczność. I jego słudzy spełnili to żądanie.
Alright. O, ciężka skrzynia, żeby był jakiś dobry łuk. To jest rapier. No ja pier... Okej. Okay. Mamy trochę więcej życia. Bum, bum. Pałka. Umierasz. Aha. No, amulet asasyna, nie. Jeszcze tak strzelimy.
Nie ma tu nic ciekawego.
Może...
Niemożliwe.
Ile mamy tych? A szczelmy sobie. Przemiana w dzika. Fiolka. Oj, zmarnowaliśmy tylko. A to pewnie nic ciekawego.
Nie ma tu nic ciekawego.
Mówiłem. Hmm. O, wybuchowa strzała się zachowała. O, przynajmniej teraz są wybuchowe, znaczy ogniste strzały, żeby odzyskać. Hmm. Dzień dobry. Nie.
Co, co, co? Ognista strzała. Pałka! Hmm. Czy nic nie ma? Że tam są domki, to przeszukamy. Warto tu poprzeszukiwać wszystko, bo wiadomo. Kasa nie rośnie na drzewach. To nie Simsy. Hehe. No. Kaplińska jagoda. Wadło. Nie!
Złamany.
No. O, ja odzyskałem wytrych. Jeden, ale zawsze. Ale zawsze coś. No. Hmm. Koszyk. O, srebrny kielich. No dobra, to czekajcie, czekajcie, to... A, tu jest jeszcze. A, a, i tam jest, a ja cię pierdzielę. A kufer! Kufer jest spoko. Szczały. Aha. No, i no. Nie więcej tu nic nie widzę. Szkoda, że się nie da wziąć tego miecza demonów. Da się go tylko kodem wezwać. I tak trzeba mieć sześćset sześćdziesiąt sześć siły, żeby go używać. <clears throat> I tak nie jest najlepszy. <coughs> Oj, sorry. Wystające nogi. Mhm. Zwisający ząbek.
Biegnij! Biegnij! Nie wchodzę na górę. Dobra, wychodzę stąd. I feel like ninja. Jak, like assassin. <laughs> Nie, ja mam zrytą psychikę. Okej. O, stara skrzynia. Fala mrozu i odtrutka cenne, jedynie takie coś z lepszych. Myślałem, że będzie coś o alchemii czy coś.
Nie ma tu nic ciekawego.
Aha, dobra. Se porobimy trochę miksturek. Żeby nie było! O.
Mam zbyt mało doświadczenia. Mam, mam zbyt, mam, mam, mam zbyt mało doświadczenia.
Woda siarka. Moglibyśmy zrobić już... No dobra. Ale zrobiliśmy sobie... Jak to się nazywa? Miksturę leczniczą. I dupa. Tak na wszelki wypadek. Co tu się dzieje? Nie, nic się nie dzieje. Dzień dobry. Oj, będzie i temu do posprzedawania. Oj, będzie, będzie. Assassin. Okej. Nie ma tak dobrze. To będzie teleport do Gothy, ile się nie mylę. To nie ja! No jakoś nie widzę tu nikogo. To nie tu będzie teleport do Gothy? O, tutaj. A, jeszcze nie trafił. No i mnie być, mnie być! Bezimiennego tego, któregoś... Ten, który uśmiercił e, smoka żywieńca śniącego, właściwie nie uśmierciłem, ale wygnałem. W pizdu go wygnałem, a wy mnie bijecie, no. Totalny brak kultury.
Dzień dobry. No dobra, wchodzimy tam. Robimy quick save, bazinga i jedziemy dalej. Aż mi się Nosferatu przypomniał. No daj, daj, daj na solo. Ale ty stawiasz. O, a dzisiaj się tak pod wieczór pobawię trochę takim programem, już mówiłem to w którymś odcinku. Eee, no, pobawię się muzyką, instrumentami wirtualnymi. Spróbuję napisać piosenkę, takie na mój kanał. Takie jeszcze może intro wykombinuję. O, i muzykę do tego. A, można coś wykminić. Ciekawe, jak chcesz tak walczyć, ninja. Jest, nic nie widzę, walczę całkowicie na ślepo. A nie, let's play na ślepo. Teraz wiem, jak się czuję. No nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, do czego to porównać. No to już trochę bardziej widać. Trochę lepiej widać. Okej. No okej, światełko zrobiłem. Bazinga, kuźwa. Trzepię nim jak... Okej. No. Nie pyskuj.
Za ciężkie.
Okej. Leży sobie taki zombie. Kręgosłup ma.
Koszyk. Koszyk jest spoko. Kto nie lubi koszyka, nie jest spoko. Okej. Co my tu jeszcze mamy? Skrzyneczka! Skrzyneczka, szafeczka. O Jezu, lag. Znikło. Zniknęło. Okej. Pałka, zapałka, dwa kije, zaraz tu się zdrzemniemy. No, hop. No dobra, sam tędy uczciwie przejdę. A boż. Co możemy sobie zrobić? Długi miecz siedemdziesiąt pięć. Rubinowe ostrze siedemdziesiąt pięć plus dziesięć. Nie możemy sobie zrobić. Plus później naostrzyć. Nie możemy sobie zrobić rubinowego ostrza. Bo nie mamy sztabki magicznej rudy. Ale nie mamy tu oszczadła. Oszczyłki. Ale ja się szczemnę. A tu jak mnie ząbiak jakiś obudzi, to go... No. O, jest piękny dzień. Dzień, w którym można zmienić coś. Później ten miecz ulepszymy. Bo to jest właśnie w sumie ten sam. <laughs> Haha, tylko że mój wymaga mniej siły. <laughs> No dobra, popisuję się. Idę prosto do Faring.
Zawsze powtarzam, trzeba być. Zobaczymy, co się stanie.
Później pozabijamy wszystkich buntowników.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije.
Shitface. No pieprz się, murzynie!
Wtedy wyjdzie.
Jestem niezmordowanym biegaczem. Bo Allah tak chciał. Oni tego nie umieją uszanować, nie? Ale mamy zębacza. Chyba się nie ucieszę na, na wieść, że mam lepszy łuk. Jeszcze przeżył. O. Nie cieszył się chłopak.
Ja zaraz wracam.